Ta, Tony zostawił mały prezent, żebyśmy mogli zająć się Emmą Frost. Tylko nie to. Niech zgadnę. Charyzmatycznym mentorem z mądrością ponad swój wiek? Wkrótce. Chcę rozkminić kilka ewentualności. Tak naprawdę nie wiem, co robię, ale muszę próbować. Wgryzam się w klombo jagody, że tak powiem. Dzięki, Jones. Hej, to ja. Przepraszam za tę ściemę. Na tym kanale jesteśmy tylko my. Emma Frost to telepatka, więc musiałam upewnić się, że nasze łącza są chronione. Tony zrobił dla nas tłumiki mocy, by zmniejszyć psychiczny wpływ Emmy na tym obszarze. Upewnij się, że teren jest czysty i szykuj się do walki. Cisza i spokój. Możesz zaczynać rozstawiać tłumiki. To już ostatni. Emma się nie ucieszy. Przeniosę nas z powrotem na główny kanał komunikacyjny. Musimy skoordynować atak. Wiem, Emma się wściekła. Pracujemy nad tym. Doom? Nie, nie jesteśmy gotowi. Za szybko. Daj mi sekundę. Nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady! Doskonale? Tracę rozum! Właśnie wtedy, gdy muszę wziąć się w garść. To nie będzie miało znaczenia, jeśli Doom mnie zmiażdży.
Hej, Tony wrócił! Z doświadczenia wiem, że technologia Starka jest świetna w rozwalaniu groźnych megalomanów. A jego wsparcie może pomóc Nadziei pogodzić się z tym, że jest bohaterką z przepowiedni. Czasem wszystkim, czego trzeba do poczucia własnej wartości, jest aprobata samego Ironmana. To dlatego mam jego plakat nad łóżkiem. Tylko dlatego. Odbieram tu dobry, mocny sygnał z tych rekalibratorów szczelin. Mogę być z tobą szczery przez chwilę? Kiedy stowarzyszenie porwało Skórka, umiałem myśleć tylko o zemście. Obserwowanie, jak wybierasz sprawiedliwość i ciągle robisz to, co słuszne, pomogło mi odkryć na nowo, kim naprawdę jestem. Właśnie, cały ja, widzisz? Dlatego tworzymy taki świetny zespół. Ależ satysfakcja. Jak tam? Wyruszamy na polowanie na Emmę? O, pamiętam rozkminianie pierwszych ewentualności. Tak szybko dorastają. Jestem z ciebie dumny. Naprawdę. Nadzieja, zgłoś się! Nie, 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 to... E, nadajniki szczeliny odebrały wrogi sygnał. Naprawdę wielki, wrogi sygnał. Ten sygnał się zbliża. Jesteśmy gotowi. Ty jesteś. Po kolei. Zneutralizujmy Emmę, potem zajmiemy się Wielgachem.
Bohaterowie przepowiedni kochają kreować się na stoickie ikony sprawiedliwości, ale nimi nie są. Krzyczą, płaczą, w rzadkich przypadkach niszczą pobliskie wiadro. Wiesz dlaczego? Bo zależy im, żeby się udało.
O, możecie zmiażdżyć jak maleńkiego robaczka, absolutnie.
Ale twoja nieustępliwość, gorejąca pasja walki, nawet w obliczu ryzyka, to dlatego za tobą podążają, Nadziejo. To dlatego jesteś bohaterką, więc zrób co musisz. Krzycz, płacz, użyj wiadra. Ale musisz spróbować, bo jeśli spróbujesz, możesz wygrać.
Panikujesz. Doskonale.